Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polaków. Drodzy Państwo, tutaj z placu, można powiedzieć, Krasińskich, ale z placu, gdzie jest pomnik Sąd Najwyższy, z drugiej strony Kościół Garnizonowy, drodzy Państwo, w szczególnym dniu, o którym coś więcej za chwilę powiemy, 23 stycznia Anno Domini 2020 roku. Po mojej lewej ręce kanclerz Wielki Koronny, jaśnie wielmożny Ryszard Łuczak. Drodzy Państwo, przyjechaliśmy tu dzisiaj, żeby zawiązać konfederację przed tym kościołem. Jest wizerunek też Matki Bożej. Może na końcu zbliżenie zrobimy. Drodzy Państwo, pomodlimy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Może w tym rycie, drodzy Państwo, na końcu zrobimy modlitwę, tylko zdrowaś Mario. Zawiązując konfederację warszawską, można powiedzieć, z Placu Krasińskich, która ma za celu po prostu zreformować, czy stworzyć prawdziwe sądownictwo, wymiar sprawiedliwości. A ta konfederacja jest skierowana przeciwko prawnikom dzisiaj, szeroko rozumianym, przeciwko radcom prawnym, adwokatom, sędziom i tak dalej, i tak dalej. Całej tej sądokracji, tak? Czyli ludzi, którzy mniemają się, że posiedli wiedzę na temat prawa, stanowionego oczywiście, i mają gdzieś naprawdę prawo naturalne, prawo Boże, tak? A nawet mają gdzieś prawo, zasadę słuszności, czyli nie odróżniają lex od justice, nie odróżniają. I ci wszyscy prawnicy, tak? Czyli absolwenci Wydziału Prawa, a szczególnie ci, którzy działają w formie urzędowej, czyli radcowie prawni, adwokaci, notariusze, nie chcemy tu nikogo pominąć, szczególnie sędziowie, ale też referendarze i tak dalej, etc., etc., muszą wiedzieć, że dzisiaj tutaj na placu imię Boga jedynego, czy w Trójcy jedynego, w imię Boga, w imię Jezusa i w imię Maryi zawiązujemy, drodzy Państwo, konfederację, czyli sprzeciw, czy nawet rekonfederację, bo dzisiaj za naszymi plecami właśnie odbywa się posiedzenie Sądu Najwyższego w sprawie, czy uznawać te postanowienia, te delegacje KRS-u, tych sędziów, czy nie uznawać. My nie rozumiemy, o co tu chodzi. W każdym razie taki rokosz się robi w ramach bolszewiki. My tego nie rozumiemy. Uważamy, że to wszystko jest po prostu jedna wielka zgnilizna, która ma na celu niszczenie Polaków, drodzy Państwo, niszczenie po prostu polskich przedsiębiorców, niszczenie zacnych Polaków, o to chodzi. Odbieranie im majątków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak? Pozbawianie ich po prostu możliwości prowadzenia działalności gospodarczej, etc., etc., etc. Znamy te przykłady, tak? Pan Kluska i et consortes, byśmy powiedzieli, pokrzywdzeni, panteon pokrzywdzonych Polaków, prawda? I takie przedłużenie dzisiejszych sądów i sądownictwa, tego KBW, prawda? Czy nawet niektórzy by mogli powiedzieć, chyba by nie pomylili się, polskiego NKWD, tak? Tylko że różnica jest taka, że ubierają sobie togi.
Ubierają sobie togi i nie mają już tych pistoletów, prawda? Którymi strzelają w tył głowy, tylko mają wyroki, prawda, które pozbawiają ludzi majątku, czci, dobrego imienia i tak dalej, i tak dalej. Nie możemy na to pozwolić, w związku z tym dzisiaj zawiązujemy to tutaj Konfederację, Rekonfederację Generalną Królestwa Polskiego Lechii, Anno Domini 2020, dzisiaj 23 stycznia, drodzy Państwo, żeby wszyscy prawnicy wiedzieli, że będziemy próbowali z tą nie tyle sądokracją, czyli prawnikokracją, byśmy powiedzieli, czyli rządami prawa, tak, które zakończyły się kiedyś, jak prawnicy objęli rządy w Anglii, zapanował szybko głód. To są ludzie, którzy nas zniewalają, którzy niszczą dobrobyt Polski, którzy przy pomocy świstka papieru, prawda, próbują kiedyś pozbawiali człowieka życia przy pomocy świstka papieru. Pamiętamy te wyroki po wojnie. Ich było kilkanaście, niektórzy mówią nawet do 200 tysięcy tych wyroków na Polakach niezłomnych. A teraz codziennie, czy tu w Sądzie Najwyższym, w Sądzie Apelacyjnym, czy w sądach okręgowych, czy w rejonowych, a wcześniej w wojskowych, drodzy Państwo, była masakra i jest dalej masakra. Temu się dzisiaj sprzeciwiamy. Od tej godziny, jest godzina 14, 2, 3, drodzy Państwo, musicie mieć nadzieję, że Królestwo Polskie będzie walczyło z tą straszną patologią. Okupant też ma swoje obowiązki. Okupant też ma obowiązki. Okupant, którego traktujemy jako trzeci RP, ma swoje obowiązki. Nie może w ten sposób zakamuflowany, niby dla dobra, jeszcze mówią dla dobra wymiaru sprawiedliwości, niszczyć Polaków. Na to nie ma naszej zgody. Generalnym postulatem jest taki, bo ktoś powie, to jak to chcemy to zniszczyć? Nie. Może nie tak. Może nie tak. Ale przede wszystkim musimy zaapelować do Polaków, żeby żądali sobie ławników i żadnych delegowanych sędziów. Żadnych delegowanych sędziów. Rejonowych do okręgowych, okręgowych do apelacyjnych, apelacyjnych do sądu. Nie ma żadnych delegacji. Sędziowie, pytać się, kto go nominował, żadnych mianowanych przez Radę Państwa, ta lista Zaradkiewicza, ci muszą iść na po prostu być złożeni z urzędu, tak, złożeni z urzędu, nie epatujemy tutaj. To trzeba, drodzy Państwo, ucywilizować. Także, czyli żądamy przede wszystkim ławników, ławników, czyli musimy się rozbudować sejmikowo, samorządowo i dokoptowywać do składów ławników. Bez tego nas zniszczą. Tak jak oni zrobili po wojnie. Tylko że brali sobie swoich ławników. Żeby byli niezależni ławnicy, muszą być sejmiki. Muszą być sejmiki, kiedyś mówiło się roki sądowe, czyli sejmiki sądowe, które wybiorą ławników. Ludzi, którzy będą nas reprezentowali, a nie bolszewie, tak? Bo to wszystko są urzędnicy w togach, trzeba to zrozumieć. NKWD-ści w togach w większości. Oczywiście część obrażamy, ale lepiej jest in gremio tutaj załatwić sprawę, niż dla jednego po prostu, tym bardziej, że nie chcemy nikogo krzywdzić de facto, tylko chcemy ich pozbawić urzędów. Tak? Niech sobie idą na odpoczynek, tak? Stan spoczynku. To nie jest, bo jeżeli tego nie zrobią, to może rzeczywiście lud się zdenerwować. My to jeszcze proponujemy jako Królestwo Polskie w cywilizowany sposób. Będziemy rozwijać, będziemy proponować i będziemy o tym mówić. Oddaję głos jeszcze kanclerzowi Wielkiemu Koronnemu, podkanclerzowi Ryszardowi Łuczakowi, któremu dziękuję, że dzisiaj przyjechał i jest z nami tutaj.
No najwyższy czas chyba w tej chwili zacząć wprowadzać prawdę w nasze życie publiczne i wreszcie prawo ustawiać tak, jak ono powinno funkcjonować i ustanawiać je zgodnie z tym, jak tu przed chwileczką król powiedział, poprzez wszystkie organizacje sejmikowe w terenie i ponowne zatwierdzenie dokumentów na sejmikach. Dziękuję bardzo.
Dokładnie. Drodzy Państwo, tutaj nasi przodkowie, powstańcy warszawscy walczyli za wolną Polskę, walczyli za wolną Polskę od sędziów też skorumpowanych, czy sędziów skorumpowanych, rozumianych jako zepsutych, tak? Niemoralnych, sędziów, którzy służą władzy, a nie służą społeczeństwu. Więc wzywamy tych powstańców Warszawy i wszystkich Polaków poległych i zamęczonych przez sądy, żeby orędowali, drodzy Państwo, za nami w tej konfederacji. Teraz mówimy tylko zdrowaś Mario, zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.